Z Ewangelii według świętego Jana. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, że nadchodzi godzina, nawet już jest, kiedy to umarli usłyszą głos Syna Bożego i ci, którzy usłyszą, żyć będą. Życie, które wypływa ze słuchania Boga. Kto słucha i słyszy Boga, ten będzie żył. Pamiętacie ten zwrot Boga Jahwe do Izraela? Słuchaj, Izraelu, jam jest Twój Bóg. Słuchaj, Izraelu, Pan jest Twoim Bogiem. Od tego momentu, od tego zwrotu zaczyna się życie, życie Boże w człowieku. Bóg mówi do nas po to, żeby dać nam życie. Do zobaczenia jutro.